Nad nami. Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami, zmiłuj się nad nami. Święta Trójca, jedyny Boże, zmiłuj się nad nami, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, Syna Ojca Przedwiecznego, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, w łonie Matki Dziewicy przez Ducha Świętego utworzone, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, ze Słowem Bożym istotowo zjednoczone, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, nieskończonego majestatu, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, świątynio Boga, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, przybytku Najwyższego, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, domie Boży i bramo niebios, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, gorejące ognisko miłości, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, sprawiedliwości i miłości skarbnico, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, dobroci i miłości pełne, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, cnót wszelkich bezwzględna głębino, zmiłuj się nad nami.
Serce Jezusa, wszelkiej chwały najgodniejsze, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, król i zjednoczenie serc wszystkich, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, w którym są wszystkie skarby mądrości i umiejętności, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, w którym mieszka cała pełnia bóstwa, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, w którym swój Ojciec bardzo upodobał, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, z którego pełni wszyscyśmy otrzymali, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, odwieczne upragnienie świata, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, cierpliwe i wielkiego miłosierdzia, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, hojne dla wszystkich, którzy Cię wzywają, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, źródło życia i świętości, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, przebłaganie za grzechy nasze, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, z litością napełnione, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, na nieprawości naszych starte, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, aż do śmierci posłuszne, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, włócznią przebite, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, źródło wszelkiej pociechy, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, życie i zmartwychwstanie nasze, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, pokój i dłonie nasze, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, chwała ofiarą grzeszników, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, zbawienie ufających Tobie, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, nadzieja w Tobie umierających, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, rozkosze wszystkich świętych, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami.
Jezu Ci pokornego serca.
Uczyń serce nasze według serca Twego.
Módlmy się. Wszechmogący wieczny Boże, wierzę na serce najmilszego Syna swego i na chwałę i zadośćuczynienie, jakie w imieniu grzeszników Ci składa. Daj się przebłagać tym, którzy życzą Twego miłosierdzia, rad udzieli przebaczenia imię tegoż Syna swego Jezusa Chrystusa, który z Tobą żyje i króluje na wieki wieków.
Amen. Do serca Twojego uciekamy się, Jezu Boski Zbawicielu, naszymi grzechami racz się Zrażać, o Panie Święty, ale od wszelakich złych czynów racz nas zawsze zachować, Boże łaskawy i najlitościwszy. O Jezu, o Jezu, o Jezu dobry, Zbawicielu słodki, pośredniku boski, jedyna ucieczko nasza, w sercu swoim racz nas obmyć, do serca swojego racz nas przytulić, w swym sercu na wieki racz nas zachować. O Jezu, o Jezu, o Jezu dobry, Zbawicielu słodki, pośredniku boski, jedyna ucieczko nasza.
Jest taka piękna i niezwykła, wymowna legenda o świętym Janie Kantym. Mówi nam ona o ciężkiej zimie w Krakowie, podczas której wielu biednych cierpiało głód i zimno. Mróz nie odpuszczał także podczas świąt Bożego Narodzenia. Święty Jan Kanty wracał do domu po pasterce, którą sprawował w kościele mariackim, gdy nagle usłyszał dojmujący płacz. Zaszlochał nędznie odziany starzec, płakał z głodu i zimna. Widząc go, święty Jan zdjął z siebie płaszcz i okrył nim biednego człowieka, a potem oddał mu swoje buty. Chodź, bracie, powiedział, zjesz coś ciepłego. Bóg ci zapłać, Panie, niczego więcej nie potrzebuję. Byłem zziębnięty, a Ty mnie przyodziałeś. Byłem smutny i stęskniony ludzkiego serca, a Ty zaspokoiłeś mój głód i pragnienie swoją miłością. Teraz już niczego mi nie brakuje. Ale święty Jan dał mu spory kawał chleba i poszedł w kierunku swego domu. Ledwie stanął we drzwiach, Z jego piersi wydobył się okrzyk zdumienia. U stóp krzyża, który wisiał na ścianie jego domu, leżą starannie złożony płaszcz oraz buty i chleb. Oto jak wyraźnie i dosłownie spełniły się w życiu świętego profesora słowa Jezusa: wszystko, co uczyniliście jednemu z tych braci moich najmniejszych, mieście uczynili. Tajemnica Bożego Serca jest tajemnicą miłości Jezusa do ludzi. Ogarnia ona każdego człowieka bez względu do tego stopnia, że każdy staje się częścią jej treści. W życiu Chrystusa ta miłość została potwierdzona, gdy przeszedł On przez ziemię, dobrze czyniąc i uzdrawiając wszystkich. Starał się całą dobrocią, która zbliżyła się do każdego, by być dostępną dla wszystkich. Jej znakiem jest serce, Wielki Piątek przybite, by ukazać nam całą swoją głębię. Papież Pius XII w encyklice Haurietas Aquas z 1956 roku pisze: to fizyczne serce Słowa Wcielonego jest symbolem miłości, jaką boski Zbawiciel darzył i darzy wszystkich ludzi. Jest ono symbolem tej miłości, jaką Chrystus ma wspólną z Ojcem i Duchem Świętym. Oddając cześć Najsłodszemu Sercu Jezusowemu, w nim i poprzez nie oddajemy cześć także boskiej i ludzkiej miłości Słowa Przedwiecznego wraz z innymi uczuciami i cnotami. Rozważając tajemnicę serca Jezusowego, chcemy odtworzyć w sobie Jego wizerunek, niejako nosić w swoim sercu Jego portret. Tak nam przecież nakazał: uczcie się ode mnie, bo jestem cichy i pokorny sercem. Budować w sobie obraz Jezusa znaczy wypełniać życie dobrocią, żyć sercem, wykorzeniać egoizm i żyć dla bliźnich. Niech pomaga nam w tym przykład świętych i błogosławionych. Apostoł Serca Jezusowego, ojciec Mateo, napisał: kto potrafi usłyszeć tajemnice niebieskie u stóp mistrza tabernakulum, jest prawdziwym znawcą rzeczy Bożych, choćby to był prosty człowiek, który zamiata ulicę.
Przed tak wielkim sakramentem upadajmy wszyscy wraz. Niech przed Nowym Testamentem starych praw ustąpi czas, co dla zmysłów niepojęte, niech dopełni wiara w nas. Bogu Ojcu i Synowi, hołd po wszystkie nieśmy dni. Niech podaje wiek wiekowi cześć triumfu, dzięki czci. A równemu im Duchowi niechaj wieczna chwała brzmi. Amen.
Módlmy się. Boże, Ty w Najświętszym Sakramencie zostawiłeś nam pamiątkę swej męki. Daj nam tak uczciwie otaczać święte tajemnice ciała i krwi Twojej, abyśmy nieustannie doznawali owoców Twego odkupienia, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Amen. Wielbię Ciebie w każdym momencie, o żywy chlebie nasz, w tym sakramencie. Wielbię Ciebie w każdym momencie, o żywy chlebie nasz, w tym sakramencie. Wielbię Ciebie w każdym momencie, o Żywy chlebie nasz, w tym sakramencie. O żywy chlebie nasz, w tym sakramencie. Najświętsze Serce Boże, poświęcamy Ci naszą Ojczyznę, naszą parafię, nasze rodziny i nas samych. Serce Boże, przyjdź królestwo Twoje. Najświętsze Serce Boże, poświęcamy Ci naszą Ojczyznę, naszą parafię, nasze rodziny i nas samych. Serce Boże, przyjdź królestwo Twoje. Najświętsze Serce Boże, poświęcamy Ci naszą Ojczyznę, naszą parafię, nasze rodziny i nas samych. Serce Boże, przyjdź królestwo Twoje.